Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku lecimy aktualną łodzią, która jest do dupska, ale ogólnie ulepszymy sobie tą łódź i będziemy się nawalali z tamtymi rekinami, więc to ogólnie może być ciekawe. Tak samo możecie zostawić suba za i łapkę w górę, bo lecimy po pięć tysięcy. I ogólnie słuchajcie, dzisiaj gramy w jakiś Ark Tycoon, który polega na tym, że ulepszacie sobie łódź, na przykład, o ja wziąłem trochę drewna, tutaj dziewięćdziesiąt drewna mamy, znaczy dziewięćset i ulepszam sobie łódź aktualnie na e, taką, ja widzicie, mamy jakąś taką łódź. I ulepszam i słuchajcie, lecimy jak najdalej. Mamy tu strasznie, strasznie dużo łodzi, więc no na pewno będzie co robić, na pewno coś, coś będzie robić. I słuchajcie, ogólnie każda łapka w górę to jeden robux wydany więcej w każdym odcinku, więc macie dużo zostawić, na pewno dużo robuxów mogę wydać. Ale dobra, słuchajcie, tu ogólnie mamy aktualnie ile? trzysta drewna, weźmy sobie to. Trzeba tego, a pewnie nie stać nawet. Ej, to teraz słuchajcie, wziąłem łódź, nie mogę nią kierować, kozak. Dobra, weźmy może sobie pozbierajmy czegoś, tam jest klik, dobra, będziemy klikać. E, nie działa, okej. E, tu coś działa, tu też nie działa, to nie to musimy czekać teraz, nie, to najgorzej. Okej, weźmy sobie to i aktualnie mamy drabinę, super. Dobra, kolejne trzysta kosztuje, ale mamy tutaj, tutaj, słuchajcie, shop, mamy jakieś takie rzeczy, których e, chyba nie będę brał, chyba się nie opłaca. Mamy drewno, możemy sobie, słuchajcie, wziąć e, cztery tysiące drewna, dobra, weźmy sobie, bo chcę sobie jakąś kierownicę sobie kupić, bo bez tego to, słuchajcie, lipa trochę. Okej, bierzemy. I słuchajcie, lecimy sobie, weźmy sobie to, okej, jakieś całe takie do budowania, okej, jeszcze to sobie weźmy, jeszcze to, to, to sobie, słuchajcie, weźmy, jeszcze weźmy sobie to, okej, jeszcze to sobie, słuchajcie, weźmiemy. I gdzie ja to mogę kierować? Tutaj, dobra, lecimy, słuchajcie, jeszcze tutaj do góry, to, czy mogę teraz kierować? Mogę kierować. Dobra, i ogólnie, słuchajcie, mamy teraz, jak widzicie, takiego R P G i lecimy, nawalamy. I musimy pozbierać trochę drewna, bo aktualnie mam strasznie mało, jak widzicie, osiemset drewna, to mi się na to nic nie przyda. Możemy sobie tak zbierać drewno, to jest chyba najlepszy sposób, mi się wydaje. Nie wiem, czy to jest jedyny, znaczy wystarczy czekać, co nie, ale można też sobie tak zbierać. O, ja mi się trochę dostałem tam stówę. Ale możemy też, słuchajcie, nawalać się z rekinami, możemy to zaraz zrobić. Tylko czy on dostaje? No, dostań, rekinie, no dostań, no. Co to ma być? Czemu on tam odpłynął w ogóle? Jest jakaś bariera tutaj, dobra, ma dziewięćdziesiąt H P, osiemdziesiąt, no tak niby coś mu tam zadaje, ale malutko strasznie. Ej, dobra, bo tu leci, jest problem. Jest jeszcze wielki problem, no gość, ała, dobra, ale mnie zaatakował. A teraz ci nawalamy go i ma mi się już połowę H P, więc no jakoś my tam to zbijamy. Dobra, aha, gdzie on jest? Tam poleciał, no tam poleciał, co za głupi rekin. Dobra, słuchajcie, lecimy się z nim nawalać tutaj. Okej, no jazda na niego, jazda. Strzelamy, czekajcie, co dostajemy za zabicie jego. Ej, czemu mnie gościu strzela? Co tu się stało? Nie, ty mnie żartujesz chyba. Czemu on mnie zabił? Mogę wiedzieć? Eee, co jest? Nie, no chłop mnie zastrzelił tak, no co to ma być w ogóle? No weź sobie double drewno, słuchajcie, na dziesięć minut, okej, za sto robuxów też może być. Dobra, weź sobie to, ej nie, no gościu mnie zabił tak, no co to miało być? Dobra, weź, bierzemy to i mamy kolejny statek teraz do wzięcia, spoko. Okej, mamy, słuchajcie, ten, tylko na razie chyba się nie opłacało jeszcze trochę drewna pozbierać, bo będzie to co przedtem, czyli do lipa totalna. Na to lecimy i czemu ja mogę w ludzi tutaj strzelać. Dobra, nawalamy w niego. Ej, dobra, w niego strzelać nie mogę, ja mogę dopiero za tą barierą chyba. Dobra, że tak to działa, okej, to ogarnę, to słuchajcie, lecimy oczywiście. Lecimy się z tymi nawalać, bo czemu nie, już taki statek mamy. Zaraz będziemy mogli kolejny ulepszyć, a pierw tak, słuchajcie, trzy tysiące drewna sobie pozbieramy. Okej, co te rekiny walone. Nawalamy w rekiny, zobaczymy, co dostaniemy za rozwalenie rekina. I, ej, co jest? Ale kasy mi poleciało. Dobra, i teraz mogę w ogóle w ludzi strzelać, czy co? Coś nawalamy? Ej, nawalamy, bez kitów typa. Dobra, siema gościu, jesteś rozwalany w tym momencie. Siema, siema, o kurde, jak w niego walnąłem i jeszcze rekin, o Boże. O Boże, dobra, jednak w rekina będziemy nawalać, bo nas chyba nie bije, to dobrze. Ja słuchajcie, za każde uderzenie chyba dostaję dwieście kasy. E, to dużo nawet sobie bym powiedział, tylko ej, ej, gościu, gościu, nie pozwalaj sobie. Ty, wywal, no nie, no dwa na jeden. Dobra, słuchajcie, uciekamy stąd, nie ma co. Musimy na daleko ich nawalać, mamy R P G to na daleko, tylko czemu on do mnie goni, no? No zostaw mnie, nie, dobra, ja, ja umrę przecież zaraz. Bez kiedy siedemdziesiąt H P mam. Dobra, nawalamy w niego, jazda, czterdzieści H P. No, no dostań do trzydzieści H P, dobra, jeszcze, jeszcze jeden strzał. Jeszcze ma ucieka, ale kolejny leci, no co jest z nimi, czemu na mnie się tak uparli? Nie, no to jest jakiś żart, dobra, pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, szybko, szybko, dwadzieścia, dobra, dziesięć i, le i leżysz, dobra. Okej, jest dobrze, słuchajcie, ma pięć tysięcy zbierałem już, co jest, jak to poleciało teraz. Dobra, weźmy sobie teraz kolejną łódź i słuchajcie, lecimy sobie z ulepszaniem jej od nowa. E, trochę się buguje, e, trochę bardzo się w sumie buguje, co jest? O, dobra, ogarnęło się w sumie. Dobra, kupmy sobie to, kupmy sobie to, e, walnijmy sobie jeszcze to, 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 słuchajcie, wszystko teraz możemy sobie kupić, więc dobrze. Opłaca się tak zbierać. Okej, jeszcze słuchajcie, weźmy sobie to i powoli możemy płynąć, ale jeszcze sobie możemy ulepszyć. Dobra, to lecimy, ulepszamy to, ulepszamy sobie to, jeszcze to. I czy ja w ogóle dostaję jakieś lepsze bronie? Ja nie dostaję lepszych broni, ej, to jest słabe akurat. E, wydaje mi się, że lepsza broń by się przydała. Jest taki już statek, więc fajny, fajny. Ale przydało się coś w tej tycoonie, żeby jeszcze je ulepszyć, co nie? A jeszcze jakiś kod, tysiąc likes. A chwila, czy jest na tej grze tysiąc lajków? Jest cztery tysiące, słuchajcie, czy ten kod działa na coś, czy nie działa? Okej, likes, dobra, wpisujemy sobie. E, klikamy i... Aha, nie działa, okej, a działa kod na przykład relays? Nie działa, dobra, to skamuję totalnie. No to słuchajcie, lecimy po prostu na kolejno, kolejny raz po prostu tutaj, dobra, lecimy. Ej, mogliby na przykład tutaj jakieś działka dać, to też było spoko, które by automatycznie strzelały. Ale dobra, nawalamy słuchajcie w te rekiny. Jazda, czemu nie, słuchajcie, e, dostały? Dos nie, nie dostali na razie. O, dobra, dostali od razu, od razu widać, słuchajcie, kasa leci. To od razu widać, że dostali. Tylko czemu ja raz dwa nie dostaję tej kasy? Chyba że ja dostaję raz dwa i normalnie jest pięćdziesiąt. To też, słuchajcie, możliwe. Ale dobra, nawalamy tam jakoś w nich, dobra, tylko żeby ta, ta osoba tam nie została. Bo ja to ogólnie miły jestem, co nie, ja się na razie z nikim nie nawalam. Na razie, może potem.
Na razie, słuchajcie, lecimy, e, nawalamy w tego rekina. Oj, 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 mnie uderzył trochę. No dobra, możemy sobie strzelać, spoko, <laughs> tylko wykręcić musimy, co jest? Tu mi kolejna osoba przecięła. Dobra, nawalamy w rekina. Ej, nie, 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 nie wziął, nie wziął. A w ogóle ja coś za ludzi dostaję? Chyba nie. Dobra, to jednak w rekiny się opłaca tylko nawalać. No to słuchajcie, nawalamy oczywiście, jazda. Dobra, też powoli tutaj dostaję coraz więcej tego. Ale czy ty możesz zginąć? Czy ty możesz zginąć mi nie, nie bić od tyłu? Nie, no masakra, nie, dobra, słuchajcie, zabijamy go. sześć H P ma, pięćdziesiąt. Dobra, czterdzieści będzie zaraz. No, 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 to co jest? No czemu on nie dostaje? Ej, co jest? O, trzydzieści, dobra, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć, dawaj szybko, dziesięć i zero i nie ma gościa. Dobra, łatwiutko. Okej, dwa tysiące już mamy, więc nieźle, wykwinę praktycznie. Zjedli mnie, co to się stanęło właśnie? Nie, no to jest jakiś żart chyba. Rekin mnie zjadł normalnie, no co to ma być? Aż się tutaj dymi, ej, co jest? Aż się dymi tutaj. I co to za smok lata, mogę <laughs> wiedzieć? Ej, co jest? Jakiś smok tam lata normalnie. E, to też, słuchajcie, ciekawe, ciekawe. Ja rozwalmy sobie to, a czy weźmy sobie to, weźmy to. I lecimy na rekina oczywiście, więc jasno, musimy jakąś kasę zdobywać tutaj. Bo słuchajcie, zdobywanie kasy tutaj to jest tragedia, wam powiem, naprawdę. No i lecimy, słuchajcie, na rekiny, po prostu szkoda, że się nie da broni ulepszać. E, to by było spoko, a tak słuchajcie, no muszę się z nimi no tak nawalać aktualnie, widzicie? Jeszcze goś to nie podpływa, to w ogóle tragedia. Ale chyba go rozwalimy szybciej, no patrzcie, jak my go teraz rozwalamy. O, dwadzieścia, dziesięć i, i no nie macie, no i łatwiutko. No możemy sobie od razu ulepszyć tutaj coś. E, co to było do ulepszenia? A tutaj nie można, okej, trzeba odpłynąć. No to nic, słuchajcie, odpływamy na chwilę. Chociaż możemy jeszcze jednego rozwalić sobie, jak tym bardziej na nas leci. To czemu w sumie nie sobie go rozwalimy? Ej, ale ten, słuchajcie, już agresywny, co nie? On już do nas dolatuje powoli. Chociaż e, też odpuści jakoś, nie wiem czemu. Nie wiem czemu oni tak odpuszczają, coś się chyba zbugowało z nimi, ale dobra, dla mnie, słuchajcie, plus. No patrzcie, on nie umie we mnie wlecieć normalnie. No to dobra, teraz ich oczywiście porozwalam, no czemu nie, słuchajcie, darmowa kaska. O Boże, co jest? Dobra, dobra, ten już wleciał we mnie. Temu się już, słuchajcie, udało, ale dobra, nawalamy, lecimy na niego po prostu. No i zdychaj, cię gości nie ma, no ile ty masz H P jeszcze? Dobra, jeszcze kolejny z drugiej strony bije, co jest? Nie, dobra, sto H P ma tylko. Ja trzeba będzie się ewakuować, to dobra, ten rozwalony, tego jeszcze nawalamy, słuchajcie, oczywiście. Lecimy, lecimy, no dawaj, gin. Nie, no gościu, no gin, no przecież, no co jest z tobą? No giniesz w tym momencie, no gin przecież, no. No i tego typa zaczęli atakować, a co sobie atakujcie go. Dobra, ja sobie ci wywalony, ja stąd uciekam. Jeszcze tego sobie rozwalimy, okej. I, ej, no, czemu on nie staje? No, dostań, o, to je, no dobra, coś uciekamy stąd na razie. Tam jeszcze w ludzi sobie możemy postrzelać, ale chyba nie ma co. Dobra, ale ciekawie co to, o co chodzi z tym smokiem, co nie? Chyba że to jest taka, że linia, co nie, że tu jest P V P, to chyba, że coś takiego. To to jest możliwe, ale tak to nie wiem, jeszcze jakaś wyspa tam jest, dobra, płyniemy tam. A pierwsze, słuchajcie, ulepszamy, ulepszamy sobie to, ulepszamy to i ulepszamy sobie jeszcze to, spoko, jeszcze tą rzecz, tą rzecz zaraz sobie kupimy. I chyba już będzie nastać na końcówkę, chwila, ile tego zostało? Jeszcze dwa, no dobra, okej, to jeszcze, słuchajcie, a, no i dwa tysiące nam zostało pozbierać. No dobra, to sobie pozbierałem, tutaj możemy sobie postrzelać jeszcze. O, dostał teraz na przykład.
Dobra, to sobie przeładowuję, tak sobie możemy strzelać w niego, ale on chyba nie, nawet nie dostaje, to za daleko jest. Dobra, to lecimy na tą wyspę na razie. Jeszcze tu, słuchajcie, coś jest, co to jest za skrzynia? Ej, dobra, jakiś skarb normalny tutaj jest, słuchajcie. I skarb, i co dostaje? Czekajcie, weźmy sobie to. Okej, a to jest taki ze skip i siedemset, ej, spoko w sumie. Co jeszcze może przejść? To sobie kliknijmy, to sobie kliknijmy, tam to też, tam to, no nie dolatuje niestety. Ale dobra, spoko, fajne skrzynie w sumie, przydają się ich, no siedemset dostaję, więc spoko całkiem. Dobra, tylko czy ja, czy ja mogę wbić do góry? Nie gadajcie się teraz, nie mogę wbić się z O, dobra, działa. To weźmy to sobie i kupmy sobie to. I słuchajcie, możemy sobie ulepszyć kolejną łódź, więc to mega spoko. Ale ja słuchajcie, pierwszy chciałbym sobie tutaj lecieć, ja widzicie, że już po pięćdziesiąt dostaję w sumie. Więc e, no dużo dostaję, wam powiem, dużo, dużo leci z tego. Okej, sobie to pozbieramy, to też. E, to sobie zbierzmy, to sobie zbierzmy tutaj, dobra. I słuchajcie, o co z tym w ogóle chodzi? To jest... E, chwila, pójdźmy sobie tu. Dobra, i o co chodzi z tymi wyspami? Mamy wyspę, tu mamy jakieś rozwalone całe. E, klikamy i co ja mogę coś zbierać? Ja tu przecież nic nie ma, co jest? Ale to jest taka wyspa, żeby była chyba, wyglądował. No to, no to fajna wyspa, naprawdę, dużo mi to dało. A dobra, słuchajcie, kupmy sobie ogólnie kolejny statek. Dobra, bierzemy, słuchajcie, mamy kolejny statek. I ogólnie kupmy sobie, chyba jeszcze trochę kasy kupimy, tylko <laughs> no właśnie, no właśnie, no właśnie, no wywalajcie mnie do góry. E, no, no to fajnie. A to słuchajcie, fajnie, no, ej, co jest? O, dobra, działa. Jeszcze to, a no, tutaj już nie jest. To weź tutaj, słuchajcie, może trochę kasę kupmy, bo czemu w sumie nie? Możemy sobie, sobie kupić, słuchajcie, pięćdziesiąt tysięcy. Kupmy sobie pięćdziesiąt tysięcy, czemu nie? Zawsze jakaś kasa się przyda i w ogóle będziemy mogli coś więcej kupić. Więc bierzemy, e, tego się opłaca, tego też sobie. Okej, to bierzemy, słuchajcie, sobie to oczywiście. Bierzemy sobie to, bierzemy sobie to, bierzemy sobie to, to sobie weźmy. To jeszcze, to oczywiście bierzemy to za tysiąc pięćset, tysiąc sto. Ej, to my chyba wszystko kupimy na, na tym statku, mi się wydaje. Ale patrzcie w ogóle, jaki on już duży jest. Nie, no niezły, niezły. Okej, weźmy sobie to, weźmy sobie jeszcze to sobie weźmy, te dwie rzeczy. Ej, co jest, nawet huśtawka jest na tym statku. No to nie jest niezły statek, daje się. To sobie weźmy i jeszcze tutaj sobie wrócimy do tego. Okej, jeszcze to. Tu jeszcze, słuchajcie, mamy cztery rzeczy do wzięcia, więc sobie weźmy je. Dobra, mamy i mamy, słuchajcie, kolejny statek, więc no nie wiem, że teraz poszło to. A słuchajcie, ja w ogóle mam dopiero pięć statków, no ja nie mogę. Jak tego jest dużo strasznie, no ale patrzcie w ogóle, jak to jest fajny już. Możemy sobie na chwilę i wypłynąć, zobaczymy, czy w ogóle ile teraz zostaje. Ej, nie, słuchajcie, ale ten już fajnie wygląda. Dobra, to nic, to lecimy sobie, słuchajcie, oczywiście dalej, nie ma co, nie ma co czekać. Lecimy teraz z tym. Bierzemy sobie to oczywiście, za tysiaka, to ten jest chyba taki bardziej bojowy, mi się wydaje. Chociaż zobaczymy, jak to zbudujemy. Okej, weźmy sobie to, weźmy sobie, słuchajcie, to oczywiście. I słuchajcie, o, trochę już te, te, tego zbudowaliśmy tutaj. Okej, mam jeszcze pięć tysięcy, to na za, za dużo sobie nie kupię, ale dobra, jeszcze coś tam pokupujemy.
I no już nie jest niestety, dobra, ale możemy płynąć na szczęście. Więc słuchajcie, no oczywiście lecimy, tylko, o, dobra, lecimy. Zobaczymy, czy dostanę więcej kasy. Teoretycznie powinienem dostać więcej, ale czy na pewno zobaczymy, co nie? I dobra, słuchajcie, ile teraz dostajemy za tego rekina, za uderzenie w niego? Mam nadzieję, że więcej i słuchajcie, no jeszcze bym musiał w niego trafić. Po sto? Ej, serio, po sto, no myślałem, że więcej będzie. Nie, no co to ma być w ogóle, ja myślę, nie, z dwieście, trzysta będzie. A tu, no coś takiego niestety. No to słabiutko trochę, słabiutko, teraz słuchajcie, wystarczyło tylko, no sobie awczyć wystarczy, żeby coś zdobywać. No serio, no patrzcie, bo w ogóle, po ile my mu bijemy w ogóle? No to tyle samo, co nie, możemy jeszcze w ludzi nawalać, czy nawalanie w ludzi coś daje? E, chyba niestety e, nie daje, no halo, rozwalmy go. No i, <laughs> no i nic mi to nie dało takiego. No to jest to, słuchajcie, no musimy teraz po prostu siedzieć i zdobywać. Więc trochę pozdobywamy się i po prostu kupimy jakiś lepszy statek. E, dobra, teraz sobie pozdobywałem i mamy się kolejny statek, więc spoko. Okej, weź tego, jeszcze pięćdziesiąt tysięcy mamy, więc można ci uda go ulepszyć jakoś fajnie. Chwila, ile on w ogóle tego ma? On ma, słuchajcie, trzydzieści dwa, więc no trochę dużo w sumie bym powiedział. Ale może się uda jakoś fajnie ulepszyć, więc słuchajcie, no lecimy oczywiście. Teraz tutaj już tak na kilka sekund nie dostanę. No nic nie dostaję, no to fajnie, to fajnie. Nie, no słuchajcie, strasznie wolny ten tycoon. No przydałoby się, żeby był szybszy trochę, wam powiem. Przydałoby się, żeby był szybszy, bo ja strasznie długo to zdobywałem, jeszcze sobie robux powydawałem trochę. Ale dobra, wydajmy sobie jeszcze, słuchajcie, to, wydajmy tą kasę. I ja widzicie, zbudowaliśmy teraz coś takiego, już jakiś większy tutaj się pojawia. Ale dobra, dajmy sobie to, weźmy sobie jeszcze to. Czemu w ogóle ktoś we mnie wjechał? Co jest nie tak? E, dobra, ale to coś już ma jakieś wieżyczki, tylko pewnie to nawet nie strzela, tylko to jest wyglądowe. No ale dobra, weź sobie to jeszcze. A, już mnie nie stać, no to fajnie. Dobra, weźmy sobie, słuchajcie, jeszcze sto tysięcy, żeby to dokończyć do końca ten statek. I może chyba sobie powoli będziemy kończyć ten odcinek, więc e, dobra, lecimy tak. E, spoko, jeszcze słuchajcie, weźmy sobie to oczywiście. Weźmy sobie to, weźmy sobie to. Ej, co jest takie wielkie, dobra, to jeszcze sobie weźmy to, to i to. I mamy kolejny statek, ten się tak aktualnie prezentuje. No ten, słuchajcie, już ciekawie wygląda, wam powiem sobie, wypłyniemy, czemu nie? No słuchajcie, ten bardzo fajnie wam powiem, że wygląda, już o wiele lepiej. Więc e, dobra, weźmy sobie oczywiście to. Weźmy sobie ostatni, więc jasno zbieramy, czy tu jest dużo do budowania? Tu słuchajcie jest dwadzieścia, okej, to nie jakoś dużo, ale wcale, że już mi też nie starcza do kasy. No zobaczymy, to już pewnie takie drogie będzie, mi jest, nie stać na to. Ale dobra, zobaczymy, słuchajcie, jeszcze tutaj to ulepszymy, spokojnie jeszcze to oczywiście. No to już, słuchajcie, już trochę drogie to wygląda, naprawdę. A już że za rekina dalej jest tyle samo, więc to ja nie wiem, jak chcę to ostatnie zdobywać, to musi być przekozakiem. Bo no serio to już tutaj tutaj dużo kosztuje. Ale dobra, weźmy to, to. I na co jeszcze? Jeszcze tam sobie możemy kupić, okej, to lecimy teraz na drugi koniec. Dobra, kupujemy i aha, idealnie mi starczyło, no dobra. Dobra, to słuchajcie, zbudowaliśmy coś takiego, taki, takiego rekina bym powiedział po prostu. No wygląda to bardzo ciekawie, bo powiem, i ogólnie chyba się z tym pożegnamy. Myślę, że tak będzie koniec fajnego odcinka. Jak się bardzo dziękuję za oglądanie do końca, jak dotrwaliście do końca, napiszcie hashtag rekin wygląda, to przyjechałem serduszko, a tak samo pamiętajcie na Discorda, Instagrama i do a my widzimy się, słuchajcie, w kolejnym filmie, więc zobaczcie, trzymajcie się, no i cześć!